A jednak słońce. Się kicha. Dzień dobry, Krzysztof Rapanujo, Bobylowski się kłania. Może tak szybciutko przedstawię, gdzie jedziemy. Dzisiaj zabieram was do Belgii. No, będzie się działo. Jedziemy nad morze, także no zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. Jak sami widzicie, no pogoda na razie nie jest za fajna, no ale jeszcze przed nami około trzysta kilometrów, także mam nadzieję, że to się wszystko rozpogodzi i będzie słoneczko. No to co, jedziemy. My już jesteśmy w naszej miejscowości docelowej. Yy, może tak szybciutko, yy, no nie było co nagrywać, yy, jechaliśmy cały czas autostradą, także nic nie nagrywałem więcej. No jesteśmy, yy, sukcesywnie będę coś pokazywał. Tak to wygląda, miejscowość nazywa się Blankenberge. Sun Beach, no jesteśmy na miejscu. Yy, no chyba smażing, plażing to nie będzie raczej, dziewiętnaście stopni Celsjusza, trochę jak widzicie zachmurzone, no na szczęście nie pada. Powolutku idziemy, no położymy się jednak na kocyku, pobawimy się może trochę w morzu, no i zobaczymy, co jeszcze tu się da zrobić. Zaprzeczona taka zimna. Ale zimno. Ola, uciekamy! I siedzimy sobie w takiej mini restauracji właśnie blisko plaży i zajadamy frytki belgijskie z takim specjalnym sosem. To się nazywa Stoofvlees Sauce. Proszę bardzo, tak to wygląda. Mm, naprawdę, no siedzimy sobie blisko plaży, także jeszcze możemy widoki tutaj podziwiać. Yy, I widzimy wszystko, co się dzieje tutaj na zewnątrz.
Blankenberge jest to nadmorski kurort w Belgii, bardzo znana miejscowość tutaj. Yy, Flandria Zachodnia, tu jeszcze wszyscy mówią w języku holenderskim. Jest to kurort, który posiada wszystko, co powinna mieć taka miejscowość nadmorska, czyli morze, plaże, molo, restauracje, hotele, różnego rodzaju atrakcje inne typu minigolf lub kasyno. Także na weekendowy odpoczynek to jest miejscowość jak w sam raz. My tutaj jeszcze zostajemy do godziny szesnastej. Powolutku się będziemy pewnie o tej godzinie zbierać. No i co? Odpoczywamy. Smażing, plażing cały czas trwa. Ha, ha, ha. I powolutku wyjeżdżamy z miejscowości Blankenberge. To były wspaniałe dwa dni, co tu dużo ukrywać. Taki mały przedsmak naszych wakacji w Polsce. Także co, powolutku się żegnam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!